Dzień dobry, nazywam się Piotr Ksieniewicz, reprezentuję firmę Network Expert. Chciałem powiedzieć kilka słów o Cisco Anti-Malware Protection for Endpoints, czyli rozwiązaniu chroniącym przed malwarem. Co to jest? To jest ochrona stacji końcowych, czyli komputerów przed oprogramowaniem typu malware. Jest zarządzany z chmury. Na końcówkę wymaga tylko konektora, czyli dosyć prostego programiku, który łączy się z chmurą i analizuje zagrożenia bezpieczeństwa. Korzysta z bazy zagrożeń Threat Intelligence, czyli czegoś, co Cisco zbiera w zasadzie ze wszystkich urządzeń sieciowych, które oferują jakiś aspekt bezpieczeństwa w zakresie technologii Cisco. Przed czym chroni A M P? Chroni przed malware, ransomware, wirusami, przed zagrożeniami bezplikowymi, czyli takimi, które atakują bezpośrednio obszary pamięci. Chroni przed zagrożeniami polimorficznymi, czyli przed zagrożeniami, które mutują, zmieniają się w czasie, tak żeby uodpornić się na takie proste rozpoznawanie za pomocą sygnatur. Chroni przed zagrożeniami typu Day Zero, czyli zagrożeniami nieopisanymi jeszcze w żaden sposób sygnaturami. Co stoi za A M P? Za A M P stoi gigantyczna baza zbierana przez Cisco z wszystkich urządzeń sieciowych, które oferują funkcje związane z bezpieczeństwem, security. Te informacje są tam zbierane, jest wysyłane sto terabajtów danych dziennie, jeden przecinek sześć miliona sensorów. No, zasadniczo te dane robią naprawdę bardzo duże wrażenie. Jak działa A M P? A M P działa na podstawie czy to sygnatur, czyli w zasadzie hasza, który powstaje dla każdego hasza, czyli takiego podsumowania, w zasadzie zrobienia pewnego rodzaju kalkulacji matematycznej, która z każdego pliku potrafi uczynić pewien podpis cyfrowy, który opisuje jednoznacznie zawartość tego pliku, czy też na podstawie analizy dynamicznej, czy też analizy, inaczej nazywając to, analizy działania konkretnego pliku. Ta analiza działania sprowadza się do tego, z czym ten plik się komunikuje w ramach systemu, jakich D L I korzysta, jakie operacje wykonuje, czy też wreszcie jakie operacje sieciowe wykonuje. Sygnatury, tak jak powiedziałem, to hasze plików stanowiących zagrożenie. Te są w prosty sposób porównywane z tym, co znajduje się w chmurze. Jeżeli natomiast nie, nie znajdujemy hasza, czyli podpisu takiego pliku w ramach chmury, a mamy pewnego rodzaju wątpliwość, to A M P przesyła automatycznie taki plik do analizy głębszej, analizy, która jest analizą typu sandbox, czyli próba uruchomienia gdzieś tego pliku w ramach infrastruktury sandboxowej.
A M P w działaniu. No tu pokazujemy zainstalowany w naszym środowisku, na naszych komputerach firmowych A M P-a, który wykrywa zagrożenia i takowe zagrożenia próbuje dość skutecznie zresztą skądinąd eliminować. Log, który pokazuje róż-, rozmaite zagrożenia. Testowaliśmy te zagrożenia, korzystając z bazy malware'u dostępnych w internecie. Skuteczność praktycznie stuprocentowa. Integracja. To już zaczyna się bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ A M P for Endpoints integruje się bardzo dobrze z produktami, innymi produktami Cisco dotyczącymi security. Między innymi z I S E, czyli z rozwiązaniem osiemset dwa jeden X, czyli takim rozwiązaniem, które steruje dostępem do sieci lanowej, do sieci wewnętrznej. To pozwala na szybkie, szybką reakcję w przypadku wykrycia zagrożenia, czy też rozprzestrzeniania się zagrożenia z konkretnego, konkretnej stacji roboczej, konkretnego endpointu. Mianowicie taki endpoint może zostać czy to przesłany, przesunięty do V LAN-u z kwarantanną, czy też zupełnie odłączony od sieci. A M P integruje się z Threat Response, czyli z bardzo fajną funkcjonalnością, która pozwala na analizę i zbieranie danych, korelację tych danych z wszystkich rozwiązań bezpieczeństwa Cisco, Firepower, Email Security, A M P. Tak naprawdę ten Threat Response stanowi pewną alternatywę dla posiadania wewnętrznego Security Operations Center, czyli działu analityków zajmujących się no, analizą zagrożeń i przetwarzaniem informacji o zagrożeniach. Tutaj właśnie mamy Threat Response, czyli narzędzie, które pozwala nam na obserwację działania przemieszczania się zagrożeń w sieci. Możemy wykrywać na podstawie haszy, podpisów plików z zagrożeniami, czy takowe zagrożenie u nas w sieci wystąpiło, jak propagowało, dotyczyło jakich plików, jakich komputerów, gdzie zmieniało lokalizację, jak przenosiło się w naszej sieci. Także te odkrywanie i później analiza po incydencie jest zdecydowanie uproszczona i możemy jakby takie zagrożenie usunąć z wszystkich naszych zasobów. A M P, dlaczego warto? Dlatego, że jest to rozwiązanie, które ma szerszą analizę, szerszą możliwość analizy zagrożeń niż klasyczny antywirus. Bardzo rozbudowaną i mocną zasilaną bazę zagrożeń. Integrację z mechanizmami protekcji sieci, jak na przykład I S E Firepower. Zasadniczo A M P może całkowicie zastąpić rozwiązania antywirusowe lub też stanowić jego uzupełnienie. Warte podkreślenia są rozbudowane możliwości śledzenia zagrożeń i działania typu Security Operations Center dzięki Threat Response. Dziękuję bardzo.